Opozycja i protesty. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku doszło do kolejnego kryzysu. Po ogłoszeniu podwyżek cen żywności w Radomiu, Ursusie i Płocku wybuchły protesty robotnicze. Zostały one brutalnie stłumione przez milicję i Służbę Bezpieczeństwa, a uczestników represjonowano. Stracili pracę, byli bici i więzieni. Odpowiedzią na represje było powstanie Komitetu Obrony Robotników, organizacji, która wspierała represjonowanych i ich rodziny. Komitet Obrony Robotników został uruchomiony w siedemdziesiątym szóstym roku przez grupę intelektualistów takich jak Jacek Kuroń, Jan Józef Lipski, Antoni Macierewicz, Piotr Naimski, Ludwik Dorn oraz od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku oficjalnym przedstawicielem KOR za granicą, odpowiedzialnym między innymi za kontakty z emigracją, był Leszek Kołakowski. KOR stał się początkiem szerzej zakrojonego ruchu opozycyjnego, który w latach osiemdziesiątych doprowadził do powstania Solidarności.